Honda HRV. Konserwacja tego auta, ile kosztuje, wszystko Wam dzisiaj opowiem. Klient zdecydował się na podstawowy zakres prac, czyli podstawową rozbiórkę i zabezpieczenie woskiem bezbarwnym. W tym wypadku widzimy tutaj wosk żywy z Waxoyla. Został on nałożony na całą płytę podłogową, jak i również w profile zamknięte. Może zacznijmy od samego początku. Wosk został nałożony we wszystkie otwory techniczne, które tutaj widzicie. I o dziwo, w tym aucie mamy może 2, 4 koreczki w całej płycie podłogowej, więc w zasadzie nie są to profile zamknięte, a są to profile wpółotwarte, bo jeżeli mamy wszystko tak podziurawione, nawet w nadkolach, no cóż, wosk został również tam nałożony na poszycie, jeżeli dobrze widzicie. Może przejdźmy do lewej strony. Tak to wygląda. Bardzo dużo łączeń blach na zakładkę. Tutaj bardzo dużo zgrzewów. Praktycznie zero mastyk, zero szwów na łączenia blach na zakładkę. Przejdźmy może na przód płyty podłogowej. Konstrukcja auta bardzo podobna jak w Hondzie UFO, mianowicie zbiornik paliwa z przodu, na środku, z tyłu tylna belka. Przejdźmy do tylnej wanny. Zobaczcie, łączenie blach. Tu tak samo, zero kompletnie jakichkolwiek mastyk, nawet na podłużnicach. Mastyki gdzieniegdzie są. Na przykład tutaj mamy je nałożone. Gdzieś widziałem, spójrzcie na to miejsce. No cóż, tak nałożona mastyka przez fabrykę nie wiem, czy spełnia swoją rolę. Dużo otworów technicznych w progach. I teraz tak, to jest podstawowy zakres pracy. Dobrze byłoby również poszerzyć go na przykład o demontaż tylnego zderzaka, demontaż zbiornika paliwa, demontaż nakładek progowych i zrobienie ich masą polimerową, czy też demontaż przedniego zderzaka. Pan tutaj gratisowo dostał wosk na zawieszenie z tyłu. On jeszcze jest świeżo nałożony, póki co nie zastygł. Tak to wygląda. Zawieszenie oczywiście fajnie byłoby również opuścić, aby nałożyć na dnie masę polimerową. Jeżeli robimy zawieszenie, fajnie byłoby też się zdecydować na zakres, w którym demontujemy między innymi tarczę czy zacisk. Dzięki temu mamy dostęp do całej zwrotnicy. Niestety w tym momencie to już jest troszkę za późno, ale nawet taka zwrotnica, a nawet 25-letnia zwrotnica może wyglądać tak, jak Wam teraz pokażę.
Rozbiórka do zera, prasowanie tulei, łożysk, piaskowanie, pokrycie ceramiką w piecu, kataforeza, lakier proszkowy, ceramika na piastach, drobne elementy jak tutaj złoty ocynk galwaniczny zabezpieczony suchym, bezbarwnym woskiem.
Wszystko zależy od budżetu klienta. Rama pomocnicza z przodu. Niestety już skorodowana. Zobaczcie, spoiny, spawy, wszystko koroduje. Głównie na tych spoinach tak naprawdę. Oczywiście oryginalnie jest to zanurzone w kataforezie. Możemy to rozebrać, możemy to wypiaskować, zanurzyć w kataforezie, polakierować proszkowo i zabezpieczyć woskiem bezbarwnym od środka, tak jak zostało to zrobione tutaj.
Tak wygląda wózek przed, następnie został wypiaskowany, potem zanurzony w kataforezie, aby pomalować go od środka i pokryty lakierem proszkowym.
Natomiast wszystko to kwestia budżetu i pieniędzy. Jeżeli chodzi o ten konkretnie zakres prac, koszt takiego zakresu prac to 4000 zł netto. W tej cenie tutaj poszło około 1000 zł netto materiału. Natomiast jeżeli chcielibyśmy rozebrać całą płytę podłogową, czyli zbiornik, zawias, zderzak, nakładki progowe i pokryć całość masą gumowo-polimerową, stworzyć mastyki, szwy na łączenia blach, ewentualnie masę, jak już będziemy mieli na całość nałożone polimery, polakierować w kolor, zakończyć woskiem bezbarwnym. Wtedy idziemy w stronę jakichś 9000 zł netto. W tej cenie jest około 3-3,5 tysiąca złotych materiału. Tak jak wspomniałem, sporo profili zamkniętych. Tutaj podłużnice, tutaj poprzecznica, tutaj kolejny profil zamknięty. Wszędzie wszystko jest otwarte, jak widzicie. Bardzo dużo wosku poszło właśnie w te profile zamknięte. Około 2,5-3 litry. Wosk jest aplikowany przez każdy otwór przy pomocy pistoletu pod ciśnieniem 8 bar. Tak wygląda dysza, jak widzicie ma nacięcia. To jest taka dysza 360, ona rozpyla taką mgłę z wosku w profile, ponieważ profili nie da się zalać, nawet jest to niewskazane, bo jeżeli byśmy zalali takie profile, to zatkalibyśmy odpływy wody w profilach. Nie chodzi o to, żeby je zalać 10 litrami wosku. Chodzi o to, żeby ten wosk wszędzie się dostał, ponieważ badania w komorze solnej czy dane w karcie technologicznej wykazują, że wystarczy 50-70 mikronów, jeżeli chodzi o grubość. Natomiast no, tutaj wosk jest nałożony średnio jakieś 100 do 200 mikronów mniej więcej, czyli więcej dwukrotnie, trzykrotnie niż wymaga tego producent. Tak wygląda tylne nadkole. Tutaj już powoli wosk nam zastyga. Tam, gdzie są zakamarki, tam, gdzie został dolany grubiej, jeszcze nie zastygł.
Czas wykonania usługi to około 4 do 5 dni. Spotykałem się z głosem w komentarzach, że można taką usługę wykonać w 2 dni. Owszem, można nawet w 5 godzin. Natomiast po rozbiórce auta i po jego umyciu auto jest grzane pod promiennikiem podczerwieni. Fajnie, aby co najmniej 12 godzin się suszyło, a żebyśmy nie nakładali wosku na mokre podwozie. Dalej nakładamy wosk. Wosk schnie 12 godzin. Po 12 godzinach kontrolnie dolewane są łączenia blach na zakładkę, po to, aby mieć pewność, że tam jest właściwie nałożony ten wosk. Jeżeli idziemy w masy polimerowe czy renowację płyty podłogowej, musimy położyć podkład. Ten podkład fajnie, żeby schnął 24 godziny. Po nałożeniu podkładu nakładane są masy polimerowe, które schną kolejne 12 godzin. Auto wisi na podnośniku. Potem lakierujemy na przykład takie masy. Potem znowu nakładamy wosk bezbarwny 12 godzin. I tak nagle potrafi nam się zebrać 2-3 tygodnie. Nie przedłużając dalej, taki mały skrót z prac przy Hondzie HRV.